Nazywam się Emil Syn Young, ale to historia, zanim zostałem mistrzem. Trenowałem sztuki walki w szkole kung fu pod okiem wielkiego mistrza Ta-Ta Da-mi-an.
Kung fu no doside otokamian anshi no yoshide no mo de ke no kara no boku de to watata no moke no ku ni omine te mano tasin kenta fa ita boku damane mo uki to wa ita sente dentani tasin boto sentan boku nakamara metino haruhi ane masamoto.
Ufałem mistrzowi. On też wierzył we mnie. Przynajmniej dopóki nie zobaczył mojej techniki. Niektórzy mówili, że idzie mi źle. Inni, że wręcz fatalnie, ale ja wiedziałem, że wewnątrz mnie drzemie uśpiona siła. Na kogoś, kto dobrze strzela z łuku. Mówi się, że ma dobre oko. Mój mistrz miał cel, jednak oka dobrego już nie ma.
Ya o iro no mobana i ime to vidan kovarano.
Trening równowagi był dla mnie tak samo ważny jak pompki. I choć w obu przypadkach wyglądało to podobnie, kończyłem na podłodze.
Tasin boto sentan. Boku nakamara metino.
Nie traciłem wiary w sukces. Byłem pewny, że mistrz Ta-Ta Da-mi-an dorównuje świętością samym bogom.
Daga tata damian ta sensei va me sin va i dinu in vamo ani.
Wszystko się zmieniło, gdy pewnego dnia nakryłem go na składaniu ofiary ze swojego ucznia.
Baramo sukona mesinda sumesi aboku kamino dadazi. Kedo fu akata sunuka.
Cały mój świat w jednym momencie legł w gruzie.
Ono dike keka.
Nie mogłem uwierzyć w to, co zobaczyłem.
Ke domani kati arama mena kanata.
Mistrz podszedł do mnie i powiedział: Jesteś gotów, by poznać prawdę.
Anata yuniwika shiri żyzozu sugiwa omada.
Ty będziesz następny. Taki jest los moich uczniów.
Haruhi mita sensei vasina sangante panao.
Walka była wyrównana, a może nawet przez chwilę miałem przewagę. Jednak wróg wykorzystał moment mojej nieuwagi.
Sono kisu beta ke gakabata.
Gdy już myślałem, że wszystko stracone, ujrzałem legendarną broń kla-pek ma-my.
Subete subusin amana kanata koki. Dene subuki. Yapek mami.
Użyłem jej, wypowiadając pradawne zaklęcie.
Omito sebe banana Ja cię nauczę szacunku, gówniarzu! Sensei wa inuzu sosin ndikuru banana no mera kanara.
Mistrz wykonał błyskawiczny unik, a ja zniknąłem z jego oczu. Pierwsze, co zrobiłem, to opatrzyłem rany.
Mazukenna nasinta hikakaraka monoto rafu suko kirete no hin oha dimeti temo magana dati.
Gdy tylko odzyskałem siły, zabrałem się za trening. Szło mi wyśmienicie, a przynajmniej tak mi się wtedy wydawało. Dni zamieniały się w tygodnie, tygodnie w miesiące.
Toku sita nanoto. Hiwashino nishin no konasunadi. Dona na doso mana kona nati kame.
Doskonaliłem każdy ruch, każde uderzenie, każdy oddech.
Do mana ki no samakabe ni misurata.
Chciałem, by perfekcja stała się moim nawykiem.
Me ni no setita.
Trening trwał nieco dłużej niż zakładałem, ale 4 lata wystarczyły.
Yonene dono suyubana.
I oto jestem, mistrz Emil Syn Young, wojownik, który przeszedł drogę bólu, potu i lekkiego lenistwa w weekendy.
Mizuta Emil Singyong. Itami to ase fido ayure menikami baba. Mo no simi mahana tabaradi. Ku akinaman sende baradi.
Jestem gotów walczyć w imię dobra. Jestem już gotowy.
Mita sono otokabana senadi mafu.
Zobaczyłem strażnika przebranego za sprzątacza. Od razu wiedziałem, co robić.
Totemo makana dati.
Czemu tak walisz?
Tata Damian sensei doko?
Gdzie jest mistrz Tata Da-mi-an?
Soteli sodet metoka.
Niestety umarł 2 lata temu.
Sola?
Naprawdę? Kto mógł wiedzieć, że będę trenował tak długo, że mistrz Tata Damian zdąży się przekręcić? No kto? To dowód na to, że karma naprawdę istnieje. Wiedziałem.
Emil Syn Young.
E-mil Syn Young. Zapłacisz mi za to.